Madre informacji eto aż na opoka. Budrowy bagryszta eto daniezi?
Siemanko, z tej strony AgBi. Jak widać, mamy jakąś pilną interwencję, no, którą oczywiście zaakceptujemy. Dostaliśmy cynk o ukryciu dużej ilości kontrabandy. O! I pewnie będzie potrzebna łopata, znając życie. Mamy jakąś łopatę? Mamy jedną łopatę tylko. Dobra, może nam starczy tutaj. <clears throat> No, także witajcie w Contraband Police. W kolejnym odcinku. Witam cię, Raputin. Troszeczkę tak niestandardowo się przywitałem, ale no cóż. Czasami i tak trzeba. Gdzie musimy jechać? Na cmentarz, czyli czysto teoretycznie jakbyśmy cały czas prosto i w prawo. Okej, tylko nie tak. Mogę włączyć jakoś światło jotką. O! Dobra, wiesz co? Zdenerwowałeś mnie. O, aż włączę syreny. <laughs> Także lecimy. Ja wam to najprawdopodobniej pokażę wszystko. A co? Teraz mam spoko nowy program do nagrywania. Oczywiście musi być drzewo. Bo jak żeby nie inaczej. <clears throat> Mam teraz spoko program do nagrywania, także widzę wszystko ładnie, czas. No nie gadaj. Uch, na szczęście mamy drugą siekierę. Dobra, to już jest zniknięte, lecimy. <clears throat> Ale zamykaj te drzwi, chłopie. O, no i super, że wszyscy czekają. Ale się proszę nie uderzać tam. Także mamy jeszcze 3 minuty. A jesteśmy no w połowie trasie jakoś, w połowie trasy. Także na luzie. Tylko że my chyba nie mamy żadnej amunicji. A jak to jest kontrabanda, to pewnie będzie chroniona. Nie mamy amunicji do karabinu. Niedobrze. Ale no zobaczymy. Zobaczymy, co nam tam gra pokaże. Nasz piękny Acaristan. Najbezpieczniejsze miasto na świecie. Tak, tak. Oczywiście na wstępie powiem, że jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, jakieś porady bądź ciekawe nowinki z gry. Bądź po prostu wpaść na Discorda, który link jest w opisie. Dobra. Włączamy silnik, włączamy syrenę. Światło automatycznie. Boże, się wystraszyłem.
Boże, aż mi ciarki przeszły. Jak on mnie może przez tamto bić, a ja go nie mogę? Boże. Ale wy mnie wystraszyliście. Co ty masz ciekawego do strzelby? To not to me. O, do pistoletu się przyda. Jak widać się przyda tutaj do pistoletu bardzo. I dobra. O, <laughs> ale go wygięło. Jak my to mamy szukać? Pewnie jak kontrabandę to musimy chodzić pewnie z tą latareczką i szukać. O. <laughs> Możemy to otworzyć? Możemy. Ale tutaj nic nie ma, Boże, creepy tutaj jest trochę. A poczekaj, a może... Może tak? O, możemy to kopać. Nie, spadaj. Nie widziałem ich, tam jest. Pyk, łatwo. Pyk, łatwo. Pyk, łatwo. Jeszcze ktoś? Pod szóstką to mamy. A co, tutaj nic nie ma, tak? Nic nie ma, okej. <clears throat> Nie chcę mi się ich szukać. Przeszukiwać. Gorzej nam, jak się nam skończy łopata. <clears throat> Dobra, to jednak trochę zajmie niż myślałem. O, tutaj jest jakaś łopata. Możemy podnieść? Możemy. O, git. Tak myślałem. Wy już powinniście wiedzieć, że ze mną się nie zadziera. Dostał? Chyba tak. Uuu. Narkotyki. Może ja nie powinien tutaj chodzić z łopatą, tylko... Tak myślałem. Tak właśnie myślałem. Nie weźmiecie mnie dzisiaj żywcem. Boże, dwóch snajperów się normalnie zmierzyło. Już pyk. Boże, ile tego jest? A, my tego nie dostajemy do ekwipunku, okej. Dobrze, tu jeszcze druga łopata była, przynajmniej za darmo. O, i tu.
Już leci. Strzelec wyborowy 2. Takie osiągnięcie. Nie, wy tego go chyba nie widzicie. Przy tym nowym programie. To niby... Jako, że mamy czas, to ciebie przeszukamy. Ogień zaporowy normalnie. Mało widzę, ale jest. Udało się. Pyk. I mamy wszystko. 800 dolarów dla nas. I fajnie. <clears throat> I wracamy na posterunek. Się wyspać. Także to już wam najprawdopodobniej wytnę. Także widzimy się za chwilkę. No, także <laughs> jesteśmy na naszym posterunku, tylko to auto już tak dymiło, bo zaatakowali mnie. Niestety nie udało mi się tego nagrać, jak mnie zaatakowali. Prawie mnie mieli. <laughs> Musiałem skonfiskować jakieś auto. Chłopa postrzelili i skonfiskowałem to auto, też widać, że nie jest w dobrym stanie. Także wiecie co? Trzeba to od razu naprawić. Bo inaczej to naprawdę masakra może być. To auto też jest naprawdę w nie najlepszej kondycji. Zostawmy może tą furtkę otwartą, bo ktoś chciał uciekać. I lecimy się położyć spanko. Będziemy musieli do Vlada po amunicji do karabinu w dużych ilościach pojechać. <clears throat> Ale no, <laughs> naprawdę było ciężkie.
Eto spatne informacje
Złe wieści towarzyszu, Nowit powrócił?
Powrotny. A nastupaju pandemik verseva partia zawrietno kontra etu novasin. Zdrawko eto żywacka i biarotni. Estio wasze ruczko.
Czyżby jakieś nawiązania? Nowit 78. Aha, no dobra. I co to nam daje? Karty szczepień. Aha, no dobra, czyli tak. Ponadto od chwili szczepienia muszą minąć co najmniej 2 tygodnie, okej. <clears throat> Nasze służby to jest Zjednoczone Raili, Szary, Zniszczone Światła 3, DLK. Okej, tylko że zanim ja ich tam wezmę, to jest tutaj gazeta, o, Nowit 78. Odwołanie, no dobra, no nic tam ciekawego nie było tak naprawdę. Czyli co, my musimy tak naprawdę ważny list przewozowy. Zły stan nie jest powodem odmowy, no ale... Aha, czyli teraz już jakby nie patrzymy na to.
Karty pojazdu, no dobra, no czyli...
Komandiru.
<laughs> Hahaha, ja już znam te kozy. <laughs> Wie pan co? Wie pan co? Niech mi pan wysiądzie stąd od razu. Nie ma pan tablicy rejestracyjnej z przodu, ale pan ma na pewno z tyłu. Dobra. Sprawdźmy tylko sobie na szybkości, czy tutaj światła są ok. Tutaj jest tylko jedno światło, czyli zjednoczone raili. Chociaż nie, chwila, czy to jest pojazd szary? Tak. Moim zdaniem to jest pojazd szary, więc... Wie pan co? <clears throat> Poproszę pana o dokumenty.
Semudu eto pariatko.
RKI, a my tam chyba mieliśmy raili, nie? Rail, okej. Także. Szybkie sprawdzanko, chociaż ja wiem, że pana już nie przepuszczę. Jest zgodność, jest zgodność. 3400, tutaj do 4,2, karta szczepień. Ok, jest zgodna. 3 luty, a to maj. No dobra, czyli czysto teoretycznie... Chwila, wait, jak to miało być? Co najmniej 2 tygodnie, czyli tak, czyli ma pan ważną kartę szczepień chyba. Tak, jest zgodność, tutaj jest spoko. Także, my sobie wyciągniemy te kozy. <laughs> Ja już wiem. Jedna koza, druga koza. I ktoś mi powiedział ostatnio, żeby tę kontrolę nie robić aż tak szybko, bo ja przegapiam różne rzeczy. To tak, jest przebita opona i brak zderzaka. Przebita opona, wybite, nie, zniszczone światło i brak zderzaka. <clears throat> No tu było jedno światełko, pyk. Tu ma wszystkie szybki, tu ma wszystkie kółka. Także ja na prośbę tej osoby będę... Nie ma nic nielegalnego, to co?
Obartna robota. Wy butru otliksomo.
Tak, ja wiem, że jestem coraz lepszy w to. Jak nie ma nic nielegalnego, to co to było? Pod silnikiem trzeba sprawdzić. Bo on przemyca broń. Także na spokojnie, będą dłuższe odcinki, spoko, dla mnie to nie ma problemu. Bierzemy nożyk. O. Kto by pomyślał, że ta koza nie jest prawdziwą kozą. No i co? Ta też nie jest prawdziwą kozą. Pałką, czyli siekierą? Nie, tym. Łomem. Oj, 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 broń. Kto by pomyślał, że ta koza nie jest prawdziwą kozą? Naprawdę. Już na samym wstępie wyglądało niekozowato. Czyli co? I co z panem robimy? I co z panem robimy? Niech mi pan powie.
No spoko. Także jesteś aresztowany. Nie wypuszczę cię wolno jak ostatnio. Nie, nie, nie. Witam cię. O nie, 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 no ci nie wyszło. No ciekawe dlaczego ci nie wyszło. Posprzątaj mi to, Maksimow, szybko. Mamy jeszcze parę aut. I dzisiaj będzie krótszy odcinek. Dlaczego? Bo tak. Dobra. Nie ucieka pan z tymi sedesami. Nie, nie, nie. Nie będę panu świecił ten. Cześć. Nie jesteśmy znajomymi jakimiś, żebyś ty nam cześć mówił. Brak zgodności. Elo, regulacje wjazdowe. Tu jest zgodno. Tu jest zgodne. No i ale z czym ty mi tutaj przychodzisz? Wszystkie dokumenty mają po prostu złą datę. Okej. Z Acaristanu jeszcze nasz. Bo tam mieliśmy coś na temat wieku? Nie, tylko 3 szyby. Nie, trzy coś tam, tak. Także raz, dwa. Pyk, ja ci to wyładuję. No i super, że marnuję twój czas, bo swój też. Nic tutaj nie ma nigdzie, nie ma nigdzie. Maksimow. Więc załaduj to. Kajecik nam już nie jest potrzebny. To tak. Auto wygląda w dobrym stanie. Pyk, pyk, pyk. Nic tutaj nie ma. Tutaj nic też. Wiesz co, ja cię przepuszczę. Nie, nie przepuszczę, przepraszam. <clears throat> Nie przepuszczę, masz regulacje wjazdowe i to dosyć poważne, plus niezgodne dokumenty. A, nie sprawdziłem wagi pojazdu. Trudno. No, była tam dobra. No nie. Tak myślałem. Siema, siema. Nie widzisz, że ucieka? Nie mogłeś go zatrzymać? Ale dobra, nie ma jakiegoś super pojazdu szybkiego, więc powinniśmy go na drugim zakręcie złapać. No nie, zjechał tam. Nie, to dobrze, że zjechał. Właściwie. Nie, wiecie co? Inwestujemy w nowe auto, w pościgówkę jakąś. Bo tam widziałem, że jest auto pościgowe jedno. Ono jest strasznie drogie, ale mamy dużo pieniędzy odłożonych, plus jak zawieziemy tamtych ludzi, to bajka. Jak nie skręci nigdzie, gdzie mnie to by miało zaskoczyć. No, dawaj, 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 dawaj. Mamy cię.
Mamy cię. Łatwo. Z kałachem na niego. Pyk. Co przewoziłeś? Jesteś aresztowany. I tym razem nie. Wy myślicie, że jak przyjadę... Wy myślicie, że jak przyjadę, to że ja zrobię... Wypuść go. Nie, nie, nie. Czemu ty właściwie uciekałeś? Jak ty nic nie miałeś? No to są jakieś żarty. Oni tak chyba nie lubią tutaj policjantów. No jedź. Normalnie jak oni mnie denerwują. Zero szacunku dla poważnej roli tutaj. I tak jak mówię, nie. Nie zrobię tego, co wy myślicie. Nie, nie ma opcji. Nie wypuszczę go wolno. Żebym dobrze pojechał, musimy skręcić w lewo. Nie w prawo, w lewo. <clears throat> Bo ja wiem, że ja lubię popełniać błędy w tej grze. Ale nie takie już. Już. <laughs> Dobrze, że naprawiliśmy to auto od razu. I robię, nie, naprawdę robię inwestycje w auto. Słuchaj, hopie. Zniszczyłeś mi idealny dzionek. I teraz tak, siema. Przenieś do więzienia. Nie jesteś wolny. Przenieś do więzienia. Zniszczyli nam, kurczę, bramę wjazdową. Piękną, cudowną. Dawaj. Następnego. Boże, myślałem, że ty też chcesz uciekać. O, już masz przebite koło. Dzień dobry. O, i on potrafi normalnie, nie jakieś szczęście, tylko potrafi normalnie. Pokaż mi to. Luty, powinno być git. Jest git. Póki Kagastamu. Jest ok. Listopad, jest spoko, jest październik, mamy maj. Tu patrzymy, spoko. Zobaczmy, czy to na ciebie. Brak zgodności, elo. Nie masz ważnej karty, czyli regulacja wjazdowa. Nie, no to po prostu to. Sprawdźmy jeszcze raz tutaj. AZ5. <clears throat> No, waga pojazdu. To tak. Dwie oponki.
Mi madre rozprawiteli eto
Dwie oponki. I chyba widzę, że list przewozowy się chyba nie będzie zgadzać. Czekaj, zaznaczymy mu szybko dwie oponki. Przebite opony. I dobra, i sprawdzamy szczegółowo. Okej. I tutaj też nic nie wygląda na takiego, co by mogło być nielegalnego. A Maksimów, dobrze tutaj jesteś, a nie patrzy się w tamte kartony, bo nie palisz. Zwróć mu to. Schowajmy kajecik. I tak. To wygląda spoko. To wygląda spoko. Tutaj nic nie ma. I tak cię nie wpuszczę. I tak cię nie wpuszczę, chłopie. Odrzucony.
Nie tam.
Nie wiem, czy powinien cię nie wpuścić albo wpuścić, ale cię nie wpuszczę. No jak zamknął, kurczę, na zakręcie drzwi. O, no i super.
Dajcie waliszy komandiru.
Witam, witam pana.
Indola ać rali wychodzi ada kontrolu. Meno arodniki umratać szajada. Eto tamra prawiteli nite wam melosz.
Czy wy widzicie Zjednoczone Riley? Zjednoczone Riley. Czepanko. Opuść pojazd.
Atma wychod.
Tutaj nic nie masz. W bagażniku masz dwie T.
Madre ilio astro.
Jasne, jasne. Będę się z tym obchodził normalnie jak z własnym. Czepiemy, czepiemy. W aucie nic nie widzę. Pod autem też nic. Stan technicznie jest eleganckie auto. Czepiemy. Tu już mam zaznaczone. Ok. Także. Pyk. Nie ma nic. Pyk. Nie ma nic. Czyżby to nie był ten?
Ada. At Maduro.
No chyba to nie ten. Pokazuj ty zdjęcie, ok. Kamal Uzun. Kamal Uzun. Kamal Uzun. Kamal Uzun. Spoko. <clears throat> Jest ok. To też jest spoko, tylko wagę sprawdźmy. Spoko.
Potwierdzony ładunek, 2 worki z nawozem, 4 bagaże, spoko. DCQ to widziałem, tylko 475. 1 M. Okej. Czyżbyś to nie był ty? 4 maja, okej. 16 maja. No dobra. Nie mam się do czego przyczepić chyba.
Wacho tainara.
Dobra, fail musiał być oczywiście. Nie mogę go jakoś cofnąć jednak? <laughs> Fail musiał być. Na koniec fail musi być. <laughs> Nie mogło być inaczej. No właśnie. Ja wiem, że był czysty. No przynajmniej osiągnięcie zdobyliśmy. Pokaż ty mi, ile kosztuje auto pościgowe. 1200. Dobra, kupujemy. To 1700 już. Kupimy sobie to. Ekipę mamy chyba całą kupioną, tak. Czy ulepszamy? Nie stać mnie. Dobra, no ale mamy nowe autko, które na pewno uda nam się wypróbować w następnym odcinku. Zmienimy sobie je. Tylko na szybkości, żeby zobaczyć. <clears throat>
Ak Maduro.
Pokażcie mi to autko. O kurczę, to jest klasa sama w sobie. Patrzcie. Kurde. Dobra, także kochani. W tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia do kolejnego odcinka. No i cześć!